W małym, uroczym domku w lesie mieszkała Barbara Sosna. Od śmierci swojego męża żyła tu całkiem sama, ale od czasu do czasu odwiedzała ją rodzina. Niestety pewnego wiosennego dnia nadszedł kres jej życia. Tymczasem wiele kilometrów dalej w mieście mieszkała jej jedyna córka, Dorota, zięć Jerzy i wnuczka Natalia. Małżeństwo zdecydowało się sprzedać dom po staruszce, a pieniądze przeznaczyć na przyszłe studia ich córki. Dziewczyna jednak nie chciała słyszeć o sprzedaży domu jej ukochanej babci i postanowiła się do niego wprowadzić, a pieniądze zarobić dzięki kurczakom, a dokładnie setce kurczaków. I co kochani, witam Was już tak tradycyjnie, mamy nowy rok, szczęśliwego nowego roku oczywiście, zatem też czas na jakąś nową miniserię. I tym razem stwierdziłam, że zrobię sto Chicken Challenge, czy po prostu wyzwanie sto kurczaków. Nie widziałam jeszcze takiego wyzwania po polsku, więc stwierdziłam, że może to będzie coś ciekawego. Jesteśmy już przed tym domem po naszej babci. Zaraz sobie do środka wejdziemy i Wam wszystko opowiem co i jak. Także domek wygląda z oddali tak. Ja już tutaj kliknęłam wolną wolę naszej Natalii. Domek wygląda tak jak widzicie. Także co, myślę, że tutaj może sobie zejdziemy mm, na dół powiedzmy. Natalia ruszyła, jest głodna, więc pójdzie sobie coś zjeść. Zaraz Was oprowadzę i popowiadam Wam o zasadach. E, ogólnie domek jest, jak widzicie, bardzo mały, jest tylko sypialnia, taki powiedzmy przedpokój, e, kuchnia z salonem i mini łazienka. Tutaj mamy już przed domem jakieś tutaj dekoracje kwieciste, stół do wykonywania kwiatów, miejsce na jakieś ewentualne roślinki. E, tutaj mamy staw, ale tutaj nie można łowić ryb z tego co widziałam, tylko można szukać żab lub bawić się w wodzie. Mamy lato, więc może czasem dla ochłody. Mamy też pierwszy kurnik, w którym śpią pierwsze kury, ale może o tym zaraz. Także nasza tutaj Natalia. Powiem Wam, że wydaje mi się, że w żadnej mojej serii nie było Natalii, ale no nie wiem, tutaj są jeszcze jakieś tosty chyba, które jeszcze zrobiła babcia. Nie wiem, tak mi się wydaje, bo kiedy byś zdążyła je zrobić, co nie? Dobrze, więc tak, ona tutaj myje talerz i... I co Wam mogę powiedzieć? Może sobie tutaj rozpalimy w kominku, chociaż jest lato, jest ciepło, no ale... Dobra, i co Wam chciałam mianowicie powiedzieć? To, że tak jak mówiłam, nie widziałam tej serii po polsku, widziałam ją na zagranicznym, powiedzmy sobie, YouTubie i, i widziałam dwie wersje. Albo może pooglądaj telewizję, albo co byś chciała, o, skorzystać. Łazienka jest tutaj bardzo ciaśniutka.
Widziałam albo dwie wersje, że ktoś od razu kupował te kurczaki, albo próbował je wykluć. I taką właśnie wersję z wykluwaniem widziałam na kanale Nola Christie. Zostawię Wam link w opisie, w której właśnie ta youtuberka próbuje, wydaje mi się, wykluć te sto kurczaków. Tak bym też chciała, ale nie chcę robić takiej rozbudowanej wersji, jak to właśnie widziałam u niej. Tutaj nasza Natalia jest bardzo zadowolona, <laughs> dlatego że tutaj jest chyba, tak wiecie, dosyć świeżo, czysto, przyrodniczo, powiedzmy, przeczytamy sobie, jest obszar czystego powietrza. No właśnie, oj, na razie tyle, dlatego że już Wam powiem, jakie ona ma cechy. Schludna, fanatyczka ekologii, miłośniczka zwierząt, kolekcjonerka i szybki metabolizm. Ale co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Właśnie, że ta wersja moja będzie dużo mniej skomplikowana. Ogólnie założenie jest takie właśnie, żeby wykluć te kurczaki, a tło historyczne jest takie właśnie, że rodzice Natalii chcieli ten dom sprzedać, ale ona powiedziała, że nie, dajcie mi szansę, ja tutaj spróbuję zarobić, żeby ten dom był taki, wiecie, domem wakacyjnym. Teraz są właśnie wakacje i zanim pójdzie na studia, to postanowiła, że zarobi sprzedając jajka, hodując kurczaki. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz sobie coś czyta. Co ty sobie czytasz? Pokaż, czy możemy podejrzeć. Kryzysowa stodoła. No i taka ciekawostka o Natalii, że ona chce iść na studia właśnie biologiczne, żeby zostać w przyszłości ekologiem. Okej, i tutaj co ona może znajdzie, to tu jest taki słoik z pieniędzmi, więc weźmy te pieniądze. E, aha, to może możemy sprawdzić, ile jest w środku. E, no nie możemy, nie wiem czemu tak się stało. W każdym razie ja wiem, że w środku jest e, tysiąc, by, przynajmniej powinien być. Spróbujemy. A czy teraz coś można by... A spróbujmy, bo chyba coś jest nie tak z tym modem. Czy pięć by się dało? Nie dałoby się, bo było tysiąc, więc coś tutaj się nie do końca wyświetla, ale w każdym bądź razie był tutaj jakiś tysiąc ukryty przez babcię jeszcze przed jej śmiercią. Natalia, widzę, że się wzięłaś za kolejną książkę i to jest orbitujący pudding, ale myślę, że tak, jesteś trochę taka, wiecie, niepogadana jest, ale no jest już późno, więc nawet nie będziemy dzwonić na przykład do rodziców. O, chodźmy spać, tylko tu jest taka, wiecie, jak pościel z modów, nie wiem jak to będzie wyglądało. Jakoś sensem czy niekoniecznie. O, i teraz jej się włączyła właśnie smutek, żałoba i te sprawy. Oj, jak mi się rozpędziło, oddaliło. W każdym razie jest nakryta na głowę. E, tak, i tutaj jak możecie zobaczyć, jeszcze mamy zdjęcie właśnie z e, babcią. Tutaj jakieś, wiecie, kiedyś selfie zrobiła z nią właśnie Natalia, wywołała jej i ma to zdjęcie w rameczce. A w ogóle, o, Natalia już wstała, jest piąta piętnaście, myślę, że jeszcze wszyscy śpią. E, piżamka różowa i Natalia nazywa się Wójcik. Ja wcześniej mówiłam, że Barbara Sosna, bo wiadomo, to jest mama, to była mama i jej mamy, więc nazwisko Natalia ma oczywiście po tacie.
Możemy to nawet zobaczyć. Tutaj mamy Natalię, jest ojciec Jerzy, świeżo zatrudniona, tam pracuje jako tam w korporacji, coś takiego. Matka Natalii to jest Dorota Wójcik i jest asystentką zmywacza, zmywacza naczyń, dobrze powiedziałam, tak. I oni, słuchajcie, mają dosyć ładne mieszkanie, takie dosyć proste, ale całkiem ładne w tej dzielnicy z ekożycia. Może tam pojedziemy kiedyś do nich w odwiedziny, ale nie mają zbyt wiele pieniędzy, nie są jakoś tam, wiecie, biedni, ale mają, tak wiecie, po prostu żyją od pierwszego do pierwszego i stwierdzili, że jak sprzedadzą ten dom, to będzie właśnie na, na zapłacenie za studia Natalii. No ale jak widzicie, ona zdecydowała inaczej. Tutaj mamy tą już nieżyjącą ze starości babcię Barbarę Sosnę. Tutaj też powinien być dziadek, ale powiedzmy, że Natalia była mała, nie pamięta go już, dlatego tutaj się nie wyświetla. No tak sobie to po prostu powiedzmy. I co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, no to może po prostu już Natalia pójdzie tutaj do naszych... Czy nasze kury już wstały? Może tutaj spróbujemy rozrzucić karmę w okolicy. Są już dwie kurki właśnie, które gdzieś tutaj zostały po babci, czyli samiczka i samiec. No zobaczymy, co z tego będzie, ponieważ nigdy w żadnej rozgrywce nie udało mi się rozmnożyć kur. Ale z tego co wiem, to trzeba gdzieś tam kupić, kupić, kupić w, na tym targu jakiś smakołyk. Tutaj mamy flirciarski, chyba powinien być. Spróbuj poszperać w wiejskich sklepach, rozejrzeć się na konkursach podczas jarmarku albo otrzymać podarunek od zwierzęcych przyjaciół. Gdy nakarmisz zwierzę specjalnym przysmakiem, poznasz na niego przepis. Okej, ale ogólnie tutaj też wcześniej w notatniku, gdy tutaj weszłam, tylko gdzie to się sprawdza, to powiem Wam, że nie mam zielonego pojęcia. No i powiem szczerze, że nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, <laughs> gdzie to się sprawdza. Spróbujmy właśnie pogadać z kurą. Interakcje społeczne,
Belvin.
może jakiś yy, baw się yy, i opcje. A właśnie widziałam, to Wam chciałam powiedzieć, że widziałam po prostu,
Yaba Pwasu.
że ten przyjacielski przysmak to były owoce. Tak, więc tak to było pokazane. Ja bym chciała tutaj zablokować y, dla wszystkich z wyjątkiem Natalia. Powiedzmy, że jakieś tam dodatkowe zabezpieczenie przed lisami, ale zobaczymy, co z tego będzie, czy to w ogóle w jakiś sposób nas ochroni. A ja się tu po okolicy w ogóle... Czemu tutaj jest taka jasna łuna? Czy ktoś mi powie dlaczego? Bo nie mam pojęcia. Postaram się poszukać y, jakichś właśnie nasion. I wiecie co, porozglądałam się i tam udało jej się tylko znaleźć jakieś części do ulepszeń. Teraz rozmawia z tymi ptaszkami i możemy popodziwiać, możemy rozmawiać. Tak, i ona ma w ogóle tą aspirację, to jakiś prezencik nam się wyświetlił, ale mamy aspirację wiejska opiekunka. Jest troszkę głodna, musimy się tutaj z nimi zaprzyjaźnić chyba, żeby, wiecie, nam pomagali w ogrodzie. Na razie w zasadzie nie ma co mm, Nie ma w zasadzie co y, też zasadzić. O, bo nie mogę się wystękać. I nie wiem, czy w końcu powiedziałam, y, że chciałabym właśnie, że taka zasada jedynie, że wszystkie kurczaki z rozmnożenia, być może to mówiłam, być może nie, wszystkie kurczaki z rozmnożenia i można dokupić trzy razy ewentualnie jakieś dodatkowe kury przez całą grę. Tutaj nam na razie nic one nie zniosły. O, coś jednak zniosły. Więc zbierzmy te jajka. Podejrzewam, że na pewno nie będą one z możliwością wyklucia. Dobrze, troszkę cię tutaj przyspieszymy. Nie wiem w ogóle, co powiecie na temat takiej serii właśnie kurczakowej, ale mam ochotę w tym roku robić więcej takich luźniejszych rzeczy. Ktoś do nas dzwoni. Na batu. Nie, raczej, raczej nie, ale możemy wysłać tam naszej mamie właśnie... Matko, skąd tych ludzi tutaj znasz? Oj, tutaj ptaszki mamy, stado dzikich tych, brązowa kura, biały kogut. Możemy wysłać naszej mamie radosnego es em esa, że idzie nam całkiem nieźle. <laughs> Na razie może tak niekoniecznie nam nieźle idzie, ale no wiecie, można się trochę podbudować. No nie. Także na razie zajmujemy się takimi organizacyjnymi sprawami. W razie co mamy też wełnę i w tym wyzwaniu tej zagranicznej youtuberki właśnie było, że można dorabiać szydełkując i sprzedając na Plopsy, wędkując, roślinami, czyli takie wiecie, wszystkie prace bez prac. No i ogólnie to oczywiście to sto Chicken Challenge, to jest taka wiecie odmiana trochę sto dzieci Challenge, które jak wiecie kiedyś tam robiłam, ale no już by mi się drugi raz chyba nie chciało w to bawić, ale stwierdziłam, że kurczaki to może być coś ciekawego. Dobra, zobaczmy ile zebraliśmy. Jajka zebrane. Jedno jajko z możliwością wyklucia zero. Natalia odkryła nowe informacje. O, tu jest ten notatnik. Jajko. Standardowe prosto od kury. Jest to standardowe, znoszone przez kury jajko. Możesz także nakarmić kurę przyjacielskim przysmakiem dla zwierząt, a zniesie, zniesione przez nią jajko będzie białe. Służy do idealny składnik przepisów jajecznych, nie powoduje żadnych niechcianych efektów ubocznych. Występowanie częste. I tutaj, o, tu jest ten przyjacielski przysmak, dowolny owoc lub warzywo. Dobrze, więc moi drodzy, ja bym chciała przez telefon zamówić, tylko gdzie oczywiście to będzie. Zamów dowóz. Właśnie zamówimy sobie może dostawa produktów spożywczych i znowu na tamtym kanale było, że ta parcela powinna mieć cechę bez przyłącza, bez, mm, bez możliwości gotowania rzeczy, tylko wiecie, z tym dowozem, w sensie zamawianiem tych składników i tak dalej, to proste życie, ale stwierdziłam, że nie chcę aż tak tego rozwlekać i rozciągać. Zamówmy sobie tutaj może, nie wiem, u, strasznie drogie te rzeczy. Musimy też trochę się ograniczać z pieniędzmi. Ananasy są najtańsze, bazylia. No zobaczymy, może bazylią nakarmimy. Czarny bez, to by było dosyć tanie.
Grzyby. No nie wiem, czy grzyby są uznawane za warzywo lub owoc. Zobaczymy. Jabłko ewentualnie, jagoda. No niech będzie tak. Mała dynia pięć. No więc nieźle. Dobra, kilka sobie tych rzeczy zamówimy. Pomarańczowe jajko może być, wow. E, dobra, takie drogie rzeczy, no to nie. Strasznie się wybijam z rytmu, e, ale nie wiem, co chciałam już <laughs> powiedzieć, moi drodzy. Zobaczcie, jak pięknie tutaj nam Natalka śpiewa ptakom. Przyszedł pan dostawca, moi drodzy. Ładny ten dostawca, nastolatek. E, Okej, czy możemy coś tutaj na niego kliknąć, czy, czy nic z tych rzeczy? No i zapukał do naszych drzwi. Przyjmij dostawę. O właśnie, przyjmijmy dostawę. Cześć, cześć, siemka. E, może nie wiem, czy... Aha, wchodzi. Tak powiem wam, że tak y, mogę jej na przykład podać to, a nie tak, wiecie, wchodzić prosto do domu. Ja chyba nie chciała, żeby tak dostawca, wiecie, mi wchodził y, i się panoszył. W każdym razie, jak już jesteś, panie... Y, zaraz, poczekajcie. Kurtuazyjne może powitanie. Skąd to takie ku- kurtuazyjne, y, kulturalne rzeczy znasz, jak nie masz tej cechy? Ale no nic. Y, nazywa się Rahul? Nie wiem, Rahul Hopra. Y, I fajnie wygląda, naprawdę fajnie. Nie chcę mu dawać napiwku, ponieważ za bardzo to nas nie stać. Możecie tutaj chwilkę porozmawiać, bo, no bo ty miałaś tam to słabe towarzystwo, ale jak ty rozmawiasz z tymi zwierzętami i tak dalej, to myślę, że całkiem ci to mm, rośnie. Dobrze, więc... Aha. Nie wiem. Poszedł. Dziękujemy za skorzystanie. Rozpakujmy może tę torbę. Zobaczymy, czy się poznaliśmy z nim. Tak, więc w razie co to można z nim popisać i tak dalej. No fajnie wygląda, fajnie. Chociaż ona jest, jak widzicie, już młodą, dorosłą. Ubrana jest tak jeszcze nastoletnia i tak dalej, bo powiedzmy, że tuż przed, przed tym wyjazdem to ona po prostu miała, co? Miała osiemnastkę. Dobrze, więc mamy tutaj kilka tych warzyw. Nie wiem, co się stało z resztą naszych warzyw. Spróbujmy to może otworzyć. Stop na chwilkę. Tak, tutaj się umieściły wszystkie te nasze produkty, więc ja to może włożę nam do wyposażenia. Widzicie, tutaj nawet jest ta praca domowa nastoletnia jeszcze, więc tak by to wyglądało. Ja spróbuję tutaj tym naszym kurom, może szczególnie samiczce, nie wiem, możecie dać mi znać, jakie jest, wiecie, co jest lepsze, ale spróbujmy dać jej przysmak. Sposoby przyrządzenia. Trzeba przyrządzić prezenty, konkursy podczas jarmarku, sprawunki dla mieszkańców, wiejskie sklepy. Dobra, to cofam to i z powrotem włożę to wszystko do lodówki. To jest czarny bez, to nie chcę wejść do lodówki, ale pieczarki jak najbardziej i dynia również. Spróbujmy teraz nacisnąć na tą lodówkę. Przyrządź... Hmm. Stwórz przysmaki dla zwierząt, przyjacielski przysmak. I... No i można, więc zobaczymy. Przyjacielskie przysmaki. Aha, bo tu by było co? Cztery sztuki? Nie wiem, no zobaczymy.
Kliknęłam to, co jest więcej. Myślałam, że po prostu, że daje mu się jakieś warzywko czy owoc i, i to będzie już, ale coś tutaj faktycznie trzeba przygotować, więc zobaczymy, co to będzie. Także jeżeli macie dla mnie jakieś podpowiedzi, to śmiało. Myślę, że w przyszłym... Myśli o matce. W przyszłym tygodniu na pewno też tęskni, no nie, bo wiecie, oni się tam nie pokłócili czy coś, tylko po prostu oni jej pozwolili zrobić taki wakacyjny eksperyment. Jeśli nie, to po prostu e, sprzedadzą dom początkiem, o, mamy ten przysmak, początkiem po prostu jesieni e, i spróbujmy dać e, przyjacielski przysmak. No właśnie, zobaczymy. Bardziej mnie interesuje ten romantyczny przysmak, jaki tam jest na niego przepis. Dobrze, chodź moja droga. O, coś tam rozsypała.
Mabiza Shibu.
I coś tam się może zaprzyjaźniliście, no nie wiem. Dobrze, spróbujmy dać teraz temu naszemu kogutowi. Jakieś pluski nam urosły, ale myślę, że też możemy po prostu z nią jakoś tam, wiecie, porozmawiać. Interakcje społeczne, jest pod wpływem przyjacielskiego przysmaku. Ta przekąska wzmacnia relacje zwierzęcia z Simem. Nareszcie można spytać kurczaka, dlaczego przeszedł przez drogę. Dobrze, spróbujmy z nią, nie wiem, może mm, jak kura nosi się z jajkiem, nie wiem, pobawmy się z nią, nie wiem. Kura nam tutaj podchodzi do tego jeziorka, tylko żebyś się nie utopiła, moja droga. <laughs> Oby nie. Coś jeszcze, interakcje, no nie wiem, możemy spróbować to. Nie mam pojęcia, co, co byłoby najlepsze. Dobra, zobaczcie, bawi się z tą kurą. Ciągle tutaj daje jakieś interakcje społeczne i tak dalej. No i całkiem nieźle się już z nią lubimy. Zobaczymy, czy to w jakikolwiek sposób wpłynie na ilość kur, czy ilość jajek lub też chociaż ilo- jakość tych jajek. Dobrze, jej się chce siku. Może jeszcze jakąś ostatnią rzecz. Jakąś jeszcze jedną, albo jeszcze jedną, tak żebyście się na maksa polubiły.
Dashimo. Dashimo.
Jeszcze z naszym kogutem by się oczywiście przydało. Jak tam? No prawie, prawie, prawie. Poczekajcie jeszcze, tutaj cię troszkę pomęczę, Natalia. Sekundeczkę, pobawmy się i, i nie wiem, dajmy jeszcze raz ten przysmak przyjacielski.
Wesa Boo Muchi Peachy. Levo Lava. Yaba Kwabu.
Zobaczymy.
Dublongs.
Jest yy, poziom szczęścia wysoki, higieny czyste, głód zaspokojony, uwaga wystarczająca, zbiory, yy, zwykłe jajko o szóstej rano.
Aga Aga.
Dobra, a nasz kogut, zobaczmy o, o tobie jakieś informacje.
Yeah.
E, no okej. Zobaczymy,
Nisa Faba.
jak tam nasza znajomość. No już tak jest prawie wymaksowana. Zobaczcie. O, i mamy już maks, więc Natalia, moja droga, leć proszę siku. Także co, ja myślę, że w tym odcinku to byłoby wszystko. Za wszelkie rady, porady oczywiście będę bardzo, bardzo wdzięczna. I oczywiście informacje, czy taka seria Wam się podoba, czy, chcieli, czy chcielibyście, czy będziecie ją dalej oglądać.
Na przyszły odcinek oczywiście planuję wypad na jarmark, no i chciałabym, żeby też Natalia w te wakacje lekko się przygotowywała może do nauki, chociaż z drugiej strony czy ją dodatkowo jakoś męczyć, może by tutaj poznała jakichś właśnie znajomych. Ten pan dostawca był całkiem, całkiem, całkiem przystojny. Może mu to jeszcze na koniec wyślemy jakiegoś es em es-a, że dzięki, dzięki, o, dzwoni do nas nasza mama. I co, coś, o coś nas pyta. Hej Natalia, mam ochotę spróbować czegoś ekscytującego, czegoś w stylu zmiany pracy, co sądzisz? No dobra, powiedzmy, że moim zdaniem nowa kariera to dobry pomysł. Zobaczymy, co też ona sobie tam postanowi. Ja dla niej wybrałam karierę kucharki, no ale jeśli ma jakieś ochoty na zmianę, może się, może zgasimy to tak dla bezpieczeństwa. Może zainspirowała się Natalią, że Natalia tutaj coś... Wow, Ralph, y, Rahul <laughs> zaprasza nas y, na siłownię. No nie wiem, niech jadą, niech jadą, słuchajcie, ale ja w tym momencie będę już kończyła ten odcinek, także bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!